Witam serdecznie moich stałych subskryberów. Mamy ich trzysta szesnaście. Wielki sukces. Dlatego nadaję specjalny odcinek w niedzielę z samego rana specjalnie dla was, żeby uzupełnić stracony czas i wiadomości, jakie są na świecie kryptowalut. Jak takie coś was interesuje, to zapraszam do subskrypcji kanału, zostania w naszej komunitywie i oglądania moich filmów. <laughs> Jak tutaj widzimy, krwawo jak cholera. Totalny kryzys kryptowalutowy, ale nie także kryptowalutowy. Akcje, obligacje są w dole, a także ekonomię krajów. Zbliżamy się do kryzysu ekonomicznego i przygotowujmy się do właśnie trzymania kryptowalut, jak ktoś idzie na całość, tak samo jak i ja, bo ja mam prawie pół miliona złotych leżących w kryptowalutach, które twardo trzymam, bo mój kanał się nazywa jak? Spójrzcie jeszcze raz. Diamentowe ręce, to znaczy trzymać twardo, nie panikować do następnego cyklu wzrostowego kryptowalut. Wielka panika. Inflacja poszła w Ameryce oczywiście osiem przecinek sześć procent w maju. Największa inflacja od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Tego roku, który ja się właśnie urodziłem w sumie, tak? <laughs> To inflacja jest taka stara jak i ja. czterdzieści lat na karku, ale w głowie wiadomo, piętnaście, może nawet mniej. <laughs> I tutaj zainteresowałem się także Polską. Zawsze patrzę od strony angielskiej, nigdy nie patrzę w żadne strony polskie, ponieważ nie mieszkam w Polsce ponad dwadzieścia lat. To już mnie Polska po prostu nie interesuje, nic w Polsce nie mam. Wszystko przełożyłem i całe swoje życie i mentalność także za granicę. W tym momencie mieszkam w Wietnamie, w Azji przez paręnaście lat i pozdrawiam was właśnie z Azji. I wracając do kryptowalut. <laughs> Jaka jest inflacja w Polsce, mnie to zainteresowało, tak? Jak zobaczyłem, to mi opadła kopara. trzynaście procent. No jak pamiętam, Polska zawsze yy, przodem szła w takich rzeczach, tak? Jak ktoś ma książeczkę mieszkaniową, e, taką czerwoną P K O kiedyś, co się odkładało e, kasę na mieszkanie, to się po dziesięciu latach było można kupić mieszkanie, ale po już piętnastu tylko okna, a teraz możesz sobie zrobić remont, pomalować mieszkanie albo nie wiem, coś tam zrobić, jak jeszcze wpłacałeś kupę pieniędzy, tak? To czyli wszystko poszło się jebać w Polsce. Czyli inflacja w Polsce jest bardzo niebezpieczna, dlatego ja bym inwestował pieniądze w akcje i w kryptowaluty albo nieruchomości. Mike Novogratz mówi, że następny cykl kryptowalut będzie w oktober. A co to jest oktober? To zaraz wracam, bo sobie muszę policzyć miesiące, bo zapomniałem. <laughs> Po polsku. W sierpniu. Co on także powiedział takiego ciekawego, że Fedsy najpierw muszą skończyć podnosić stopy procentowe i ta inflacja musi się uregulować, żeby nastąpiła nowa zmiana cyklu kryptowalut, a także ta cała recovery, czyli powrotu na dobry tor. Tutaj następny C E O, pan Jan Van, mówi, że Bitcoin podskoczy ponad siedemset procent w górę. Taką właśnie mówi i wierzy w to, że w przyszłości tak właśnie Bitcoin pójdzie wysoko w górę. Ale kiedy? To nie mówię kiedy. Myślę, że ch-, chodzi mu o rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Tutaj tacy ludzie to mają moim zdaniem jaja, że w takie coś właśnie wierzą i mówią to medialnie, jak ten gość, Novogratz, Kuban, J P Morgan Bank, tak? Takie właśnie instytucje albo ludzie w tym kryzysie oni o tym mówią, że takie wzrosty będą. Moim zdaniem to mają jaja do ziemi. Także ludzie wierzą, że, że w dwa tysiące trzydziestym roku Bitcoin adopcja pójdzie o dziesięć procent globalnie, czyli dziesięć procent Bitcoin będzie jako środek płatności na całym świecie. Zobaczymy, mam nadzieję, a także mam nadzieję, że koło Bitcoina będzie stało Ethereum. Tutaj zwolenniczka Janet Yellen, ta tutaj pani, która zawsze bojkotowała od dwóch, trzech miesięcy, że kryptowaluty są takie zajebiste, teraz mówi, że kryptowaluty są ryzykowne, jak chcemy inwestować w plany emerytalne z kryptowalutami. To wtedy one są ryzykowne, teraz ona tak właśnie mówi, w tych właśnie spadkach. To, to tutaj troszeczkę zmienia zdanie. Także wkraczamy w market niedźwiedzi, czyli spadkowy market, gdzie kryptowalutowe firmy ucinają pracowników i zbliżają się swoimi metodami, tak mi się wydaje, do kryzysu ekonomicznego. Tak się właśnie oni do tego przygotowują. Także geniusz Elon Musk robi to samo. Ma też złe przeczucia, jeśli chodzi o ekonomię świata i także tnie stanowiska pracy. Przeważnie z tego artykułu co wynika, tnie stanowiska pracy, które są remote, czyli poza jego fundamentami firmy. Czyli praca zdalna z domu już u Elona Muska ma nie istnieć. Tylko pracownicy mają być w firmie i skupiać się na towarze osobiście. Także jak wiemy, Elon Musk kupił Twittera, ale był wielki problem z tym, że oni chcieli udostępnić mu raportu o botach, a także o kontach dotyczących spamów, a także kont wszystkich Twittera. Powiedzieli, że takiego raportu nie mają. Elon Musk się teraz bojkotował i teraz wychodzi na to, że oni będą robili to, co Elon Musk chce, czyli dadzą mu ten cały raport tych kont, żeby on mógł walczyć z botami i nielegalnymi kontami na Twitterze. I z propagandą także oczywiście. Tutaj wielkie wiadomości dla PayPala. PayPal, wielki, wielka platforma płatnicza, otwiera serwis kryptowalutowy, gdzie można sprzedawać i kupywać kryptowaluty, ale także otwiera możliwości przesłania pieniędzy z PayPala do innych platform albo portfeli. I to jest bardzo obiecujące dla PayPala, rozwinięcia się PayPala w przyszłości, kryptowalut także, bo PayPal jest bardzo dużą firmą, którą oczywiście wynalazł kto? Elon Musk. Ethereum, Ethereum, moje Ethereum. Jak ktoś mnie zna, to wiadomo, że ja inwestuję w Ethereum. Jestem stratny jak cholera z Ethereum, ponieważ Ethereum spada piętnaście miesięcy w dół. Przed właśnie tym merge wejściem w tego update'u. Widać, że ten merge update znów się oddala parę miesięcy wstecz, kiedy sami oni nie wiedzą. Ale w dziewięćdziesięciu procentach będzie i wyjdzie w tym roku, ponieważ już był test, który działa i jest kompletny i Ethereum praktycznie jest przygotowany do wejścia w Proof of Stake, czyli trzymania, a nie kopania mocnymi komputerami i koparkami. W tym tygodniu także, a praktycznie w ciągu dwóch dni, Ethereum spada o jedenaście procent przed tym wejściem tego testu merge i przed wejściem całego merge tego update'a, co jest bardzo niepokojące dla inwestorów, którzy mają staking. Tu jest napisane, że Ethereum staking może zrobić crypto crash, że ci ludzie przypanikują, zaczną sprzedawać Ethereum i nie będzie wystarczająco pieniędzy, żeby płacić ten procent staking. Ethereum jest bardzo mocną walutą z dobrymi fundamentami i miejmy nadzieję, że takie coś się nie stanie. Moim, moim zdaniem to nie będzie druga Terra Luna. To nie ma co panikować. Wielkie wiadomości dla Veta. VeChain wchodzi w sponsorship z U F C. Będzie blockchainem U F C. To jest bardzo obiecujące dla wzrostu Veta. A czemu? Jak przypominam, U F C jest firmą, która robi jeden bilion dolarów w ciągu jednego roku. To, to jest bardzo duża firma, która da zastrzyk także Veta i VeChain i także rozgłośni kryptowaluty globalnie. Wielkie wiadomości dla Mastercard. Jak wiadomo, także Visa wchodzi w kryptowaluty, ale Mastercard siedziało cicho przez te pół roku, ciężko pracowali i zrobili większy postęp niż Visa w kierunku kryptowalut, ponieważ dali dwa przecinek dziewięć biliona użytkowników możliwość kupienia N F Ts przez użycie karty Mastercard. Także nowa American Express karta daje nagrody za używanie karty w postaci kryptowalut. I to jest też obiecujące dla świata kryptowalut, ponieważ American Express karta także zaczyna testować pole kryptowalut, jak to będzie działało i czy ludzie na to pójdą. I pod koniec filmu obiecane parę kryptowalut, który ten artykuł myśli, nie ja, że mogą nie przetrwać tego kryzysu. I co tutaj oni myślą? Albo piszą. <laughs> Shiba Inu numer jeden. Możliwe, bardzo, bardzo możliwe. Później Terra Luna i U S D Terra Luna. No, jest, no to już jest za późno, już idzie w cholerę znów, tak? No Zcash, Cosmos, ApeCoin. No Zcash to jest bardzo obiecujący, ponieważ można przechodzić kasę na każdy, każdą część świata praktycznie. Tu ApeCoin, no nie wiem, czy ApeCoin pójdzie się jebać, można powiedzieć za przeproszeniem, ponieważ ApeCoin ma taką dobrą fundację, która ma trzy największe N F Ts. Tutaj mają dobrą taką wartość troszeczkę.
I celebryci. Cardano? Nie sądzę Cardano. Cardano jest za bardzo ro- rozreklamowane. Uniswap? Też nie sądzę. No nie wiem, no moim zdaniem Shiba Inu może spaść, ale też może nie umrzeć. Moim zdaniem się też odbije od dna, ponieważ jest bardzo popularna. Inne takie shitcoiny jak SafeMoon, czy tam takie inne, nie słyszeliście, jak może B T T Torrent mogą właśnie umrzeć, tak? Albo ktoś może znów wyciągnąć dywan spod nóg, że się nawet nie spodziewamy. Na przykład jak Shiba Inu, wynalazca, którego mówiłem wczoraj, że wykasowuje swoje konta społecznościowe. I na tyle dzisiaj, dobra, ziomale, niespodziewany odcinek z samego rana, jako takie ala hobby sobie zrobiłem, pogadać do telewizora, do mikrofonu i do moich dwudziestu do sześćdziesięciu ludzi, którzy mnie regularnie oglądają. I dziękuję wam wszystkim, dziękuję dla gościa z Tajlandii, zawsze mnie mobilizuje do robienia nowego filmu. Pisze zawsze, o czemu nie ten, e, nie nagrywasz filmu, to tak mnie jakoś to mobilizuje do nagrania nowego filmu. To macie nowy film. Na razie ziomale, pozdrawiam was serdecznie z Wietnamu. Yo yo motherfuckers, miłego dnia, zielone.